Patrzcie, co się stało. Tak nie powinno chyba wyglądać. Przyznam się wam do czegoś okropnego. Zjadłem prawdopodobnie w życiu już trzycyfrową e, liczbę kanapek drwala, tak bym obstawiał. Jest mi z tego powodu trochę wstyd. E, wiem, że nie powinno się tak odżywiać, e, ale no, mam taki problem, że po prostu jak ona wchodzi, to mnie odpierdala, bo strasznie ją lubię. Wszędzie jest pierdolony McDonald, dlaczego? Dlatego postanowiłem e, zrobić sobie kanapkę drwala sam. Wtedy będę miał pewność przynajmniej co jem. Szukając inspiracji zorientowałem się, że y, jestem totalnie nieoryginalny w tym pomyśle, bo jest już jakiś pięćset y, przepisów i filmów na YouTubie o tym, jak zrobić kanapkę drwala. No ale z drugiej strony co? Patent ktoś wykupił, tak pewnie McDonald's. Dlatego uznałem, że takim pewnym utrudnieniem będzie to, dwa utrudnienia. Pierwsze będzie takie, że nie zajrzę do żadnego przepisu. Tyle razy jadłem to gówno, że muszę wiedzieć, co tam się znajduje. No. Na pewno znajdują się tam burger wołowy, boczek, cebulka, ser liliput. Pewnie nie akurat ser liliput, ale ja wziąłem ser liliput, zdradzę wam dlatego, że będąc w sklepie zobaczyłem, że jest to jedyny ser, który nie jest w plastrach i jest okrągły. To, że jest okrągły, pomoże mi w tym, że nie będę musiał z prostokątnego wycinać kółka, a to już jest kupa czasu zaoszczędzona. Nie wiem, pewnie jest obrzydliwy, nie wygląda jakoś zbyt zachęcająco, bardzo tani. Jeśli ser jest tani, to raczej nie jest to kurwa cheddar. Nie wiem, jakiego rodzaju to jest ser. No. Jest napisane Liliput. Ma otwieranie, ale takie, co nie działa, więc super. No. Ojej, ale to nawet nie jest... To nie... No chyba sobie zjebałem burgera właśnie przez lenistwo. Z bułką e, robię sobie drugie utrudnienie, bo bułkę stworzę sam. Co się stało? Szaleliście? Żeby zrobić bułkę, potrzebujemy po pierwsze miskę do robienia bułki. Jej, już złe to. Zły to kadr jest. Trzeba tak bardziej z góry, czekajcie, poprawię. Do zrobienia bułki potrzebna jest, yy, tak jak wcześniej mówiłem, miska do robienia bułki, drożdży. To się trzeba tak pokruszyć. Ich! Zapomniałem, przecież już miałem taką sytuację. Drożdże są strasznie nieprzyjemne w dotyku. Jeśli nie musicie, to ich nie dotykajcie po prostu. Nie miło, jakbyście dotykali, nie wiem.
Nie chcę nawet porównywać tego do czegokolwiek. Trochę letniej wody, trochę mleka, jajko. Jest to jajeczko, jaja od kurki z ogrodu. A nie, jajko jeszcze nie, przepraszam, jeśli już je wrzuciliście, to musicie od nowa robić. Cukru trochę, tak tyle, trochę soli. To trzeba odstawić teraz na, na pół godziny. Mm, cebulę? Gdzie jest cebula? Kupiłem cebulę. Ale to wiecie, nie za dużo, bo ja robię tylko... Ja, yy, to, to są yy, proporcje na małą bułki. Małą bułkę, jedną. Na dwie bułki, jedną coś zrobię na zapas, jakby coś. Jakby się zepsuła tamta. Więc tej cebuli tak naprawdę tylko trochę. I ważne, żeby ten, trzeba ją też jakoś w miarę drobno chyba. No wystarczy tyle tej cebuli, nie? Bo cebula jeszcze będzie w środku w bułce. Tu chodzi o to, żeby ta bułka po prostu nie była jak... Żeby nie nazywała się każdy i nie, nie była jak każda inna. I z boczkiem tak samo. Boczku wystarczy tylko trochę. To teraz skroił boczek może. Wiem, że wam może się wydawać to żałosne, że taką ilość cebuli i boczku się mi chce tutaj podsmażyć. Ale żałosne jest też to, że będę tu parę godzin stał, wydałem na produkty pewnie jakieś czterdzieści złotych i dostanę kanapkę pewnie nawet w połowie nie tak dobrą jak kanapkę, którą mógłbym sobie kupić za, nie wiem ile ona kosztuje, piętnaście ziko? No nie, cebulo, jest za mało, żebyś tak mogła wypadać sobie. To się ma tylko trochę podsmażyć i tego teraz trochę. Margaryny to... On, to nie chodzi o to, żeby ona była razem z tym, ale trzeba ją też roztopić. Więc no, można dosłownie zrobić dwa dania na jednej patelni. No i to i tak pójdzie do ciasta, więc topienie tego na innej patelni byłoby stratą czasu. I co, dodajemy do tego tą cebulę i tą roztopioną margarynę. Nigdy w życiu nie robiłem tych bułek, zajrzałem tylko raz w przepis. Chyba teraz należy dać to właśnie jajeczko. Tej mąki to bym się nie pierdzielił, nie? Tylko dał tak dość dużo. Dużo tej mąki. Głównym składnikiem bułki jest chyba mąka. To jest wciąż za mało mąki. Myślę, że nadal mamy za mało mąki. I robimy sobie ciasto. Jeśli nie mamy takiej maszyny do robienia ciasta, to musimy sobie wyobrazić, że nasze ręce to jest taka maszyna do robienia ciasta. Ta maszyna robi tak. Uuu, bu, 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 bu. Przestań pikać. O, tak robi ta maszyna. Ona ciasto ugniata. Jeśli mamy taką droższą trochę maszynę, to ona też raz na jakiś czas robi taki ruch.
I potem znowu. Ale to trzeba dać już trochę więcej, dlatego najlepsze są ręce, bo ta maszyna robi praktycznie to co ręce. I znowu. No i największym problemem teraz jest to, że ciężko to odkleić. Ale to da się zrobić, to tylko wymaga czasu. Trzeba tak trzymać ręce. Nie, jednak nie. Na godzinę odstawić trzeba. Lodówki? Nie wiem, gdzieś to odstawcie, gdzie tam wam się podoba. Ciasto musi teraz godzinę odpocząć. Ono jest strasznie zmęczone tym, co mu robiłem przed chwilą. Więc zajmiemy się y, pozostałymi częściami. I tu muszę was przeprosić z całego serca. Z całego serca muszę was przeprosić, że kupiłem takie, a nie inne mięso. Ale zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Kupiłem takie, a nie inne mięso, ponieważ mięso mielone w sklepie, w którym byłem, na stanie było tylko drobiowe. A ja nie mam tej takiej mielnicy do mięsa, więc nie mogłem sobie kupić łopatki i, i, i jej zmielić, bo nie miałem czym jej zmielić. Więc kupiłem takie, ale żeby zaspokoić wasze potrzeby wizualne, to wpadłem na pewien pomysł. Myślałem, że może w ramach rekompensaty po prostu wezmę to mięso, wrzucę do miski, prawie jakoś po swojemu. Czym by tu dziś doprawić? Może trochę pieprzu. Przyprawy do sałatek. Ciutkę jeszcze mieszanki przypraw curry bym do tego do, do, dodał. No i teraz jeśli to ze sobą zmieszam i na nowo uformuję kotlety, to będzie prawie to samo, jakbym kupił mielone mięso, nie? Więc jesteśmy okej, co? Nie ma między nami żadnych niesnasek. Powiedzcie mi, czy nie ma między nami żadnych niesnasek. Proszę bardzo, muszę to wiedzieć. Napiszcie mi w komentarzu, czy nie, nie ma między, między nami żadnych, wiecie, waśni. Zmieszałem, teraz muszę te kotlety uformować. Ja sobie zrobię może z tych czterech dwa. Bo ja zrobię te bułki takie duże. Dragon ponoć bardzo liczę na to, że dziś w końcu zrobię coś dobrego, prawda? No to teraz możemy zabrać się za ten jakże apetyczny ser. Cóż, ser należy pewnie podzielić na takie części. A, on będzie za mały. Trzeba tu zrobić operację chyba.
Na dobre i na złe znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie. Moje szczęście na dobre i na złe, własne miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty. Nie planuję.
Wiecie co? Ja tak sobie myślę, że je trzeba po prostu potraktować tak, jakby to były schabowe. Tymczasem ciasto rośnie. Bierzemy sobie więc jajko i bierzemy sobie jajko. Mamy okazję, aby trochę podratować ser. On nie ma za bardzo smaku, więc można dać na przykład dużo tego, papryki ostrej. O, wyobraźcie sobie, że ten ser jest schabowy. Wolę, może trzeba było zrobić to po prostu ze schabowym. O, można nawet dwa razy tak obtoczyć.
Rany boskie, to ciasto robi się ogromne! Wygląda trochę jak księżyc. Mm. A jeszcze ponad dwadzieścia minut, przecież to mi wyrośnie poza miskę. Powiem wam, że bardzo mi to pachnie dziś sukcesem. Tu sobie właśnie cebulę pokroiłem. Kroję jeszcze boczniaki. W kanapce drwala chyba nie ma grzybów, ale uznałem, że to ma być moja kanapka drwala. Wiecie co, przez to, że tak dobrze idzie, to ja się trochę obawiam, że ten odcinek będzie nudnawy, no bo nie o to tu chodzi, żeby dobrze gotować, ale raz na jakiś czas trzeba też coś zjeść. Mam jeszcze boczek, no i to te trzy rzeczy trzeba będzie podsmażyć, jak już będzie gotowa bułka. Teraz w zasadzie nie mam za bardzo co robić. Gałgan, co by tu robić? Mogę wam pokazać pewną psią zabawę. Yy, ona jest dość znana, ale mogę wam ją pokazać. Bierzecie coś dobrego, najlepiej jakieś smakołyki, ale ja nie mam, to wziąłem plaster boczku, podzielę go na kilka kawałków. I go chowacie w różnych miejscach. W taki oto sposób wasz pies może zaspokoić instynkty śledcze. Gałgan, nie zechciałbyś zaspokoić instynktów śledczych? Tu, Gałgan, tu. Gałgan, tu. Patrz. Gałgan, czy ty jesteś jakiś nienormalny? Patrz tu. Tu. Brawo. Daj łapkę. Tak? Daj łapkę. Dobry pies. W czasie, gdy już wszystko gotowe, zobaczcie, tutaj pięknie sery upanierowane. Tutaj mam przygotowane składniki do podsmażenia. Mamy jeszcze jedenaście minut na to, aż ciasto urośnie. Chociaż jak dla mnie ono już jest skurwysyńsko duże, no ale trzeba zrobić do tego jakiś sos, prawda? Mówiąc szczerze, nie miałem za bardzo pomysłu na to, jaki zrobić sos. Będąc w sklepie, mm, dostałem olśnienie. Co gdyby zrobić sos bardzo prosty, jednocześnie bardzo kontrowersyjny, z bardzo dużym potencjałem na to, że będzie smaczny. Położyć, połączyć ze sobą dwie dobre rzeczy. Dobry majonez, dobrą musztardę. Da nam to przepyszną, niepowtarzalną, jedyną w swoim rodzaju majonardę. Myślę, że to może zostać. To będzie całkiem dobry sos. Tu już, tu już nic nie trzeba dodawać. Po prostu łączymy salep, jakąkolwiek musztardę lubimy, z jakimkolwiek majonezem lubimy. No i proszę, proszę, jaki to piękny kolor ma. Chyba rozsypać, tak mi się wydaje. I próbujemy z tego bułkę. Z... O nie, to się klei.
Nie zapomni pani. O, nie zapomnę, panie Zygmuncie.
Zaraz przyniosę herbatę.
No nie wiem, powiem wam. Bułka może tu wszystko zniweczyć. No dobra, powiedzmy, że uformowaliśmy bułki w tym momencie. Mam nadzieję, że to się uda.
Przepraszam bardzo, zapomniałam.
Jest taka zasada, że takie bułki to się z, z białkiem potem smaruje. Ja nie mam pędzla, więc to zrobię ręką, ale ponoć to dla nich to zdrowe. Jak już się tak posmarujecie, to od razu do pieca. sto osiemdziesiąt stopni. Może to trzeba jakoś... O. Może będzie git. Dajemy trochę oliwy. Chciałem jakoś problem <laughs> załatwić, bo kurwa spadało to. I dajemy do takiej, bo mam problem, blachy nie mam w tym momencie akurat. I e, no zobaczymy, może coś wyjdzie. To będzie niepowtarzalny kanapka. Jeśli macie dużą patelnię, to możecie jednocześnie tu sobie smażyć mięso, tu sobie smażyć ser, tu sobie smażyć pozostałe składniki. Wiecie, to i tak wszystko do kanapki trafi, więc tego nie będzie widać. Smażymy. Jesteśmy coraz bliżej wielkiego finału. W całym domu już pachnie, moi drodzy. Jestem tak podekscytowany. Jak... Jestem bardzo podekscytowany. Gałgan, jesteś podekscytowany? Gałgan jest zawsze podekscytowany, prawda? Jesteś zawsze podekscytowanym psem. Bardzo ważna sprawa w tym burgerze jest przecież jeszcze sałata. Głównie po to, żeby z burgera wypaść. Dlatego postaram się zrobić ją tak, żeby też wypadła dzisiaj. Tyle wystarczy. Teraz bierzemy nasz pyszny sos. Na ten sos sałatę. Na sałatę oczywiście. Mięso. Na mięso oczywiście. Ale za dużo chyba. Ser. No i na ser. Cebulka i grzyby i boczek. Jeszcze można na to dać trochę sałaty dla zdrowia. Nie, tu jeszcze trzeba sos. No i w restauracjach robią tak, że wam wbijają w to taki szpikulec, żeby to się trzymało.
Włóczykiju, chodź się trochę pokręcić.
No. Dzięki. Okej, jako że danie nie budzi większych kontrowersji, przez co odcinek jest dość nudny, to może je chociaż zjem, żeby nie było, że poszło to na marne.
Podsumowując, wszystko to, co było w środku, było bardzo dobre. Yy, tak więc jeśli miałbym wam dać jakąś radę, to jak chcecie robić tę kanapkę, to nie zgrywajcie chojraków i idźcie po bułki do sklepu. Albo po prostu idźcie do maka, bo to, to było to dobre, ale nie jest to to samo. I kurwa w maku taniej.